JasiekGra i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym e, kanale. I dzisiaj, jak widzicie, e, i, że mam e, bardzo dużo mm, e, żetonów Stumble. E, no i będziemy robić opening, tak? Właśnie opening skinów, e, spinów epickie lub lepsze. Epicka skórka, ale najpierw chciałbym Was zachęcić do dania kciuka w górę na tym kanale, e, znaczy nad, pod tym filmem, subskrypcji na tym kanale. No i zapomniałem, że jest dziś ze mną
Kuba, cześć!
Siemano i będziemy najpierw opening robić, e, bez, bez Kuby lub z Kubą, nie wiem. No i później razem zagramy właśnie z, Kuba, z Kubą. E, dobra. Hmm.
No.
Pierwsza dziesiątka. I uwaga. Kuba też sobie ustaw tam, nie wiem, ile, bo Kuba ma dwieście pięćdziesiąt cztery.
A ja ile otworzyć?
Yy, no i ile?
Siedem.
siedem spinów. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start, dziesięć i Ku-, Kuby siedem.
Uwaga, co się trafi.
Uwaga, co się trafi? Już prawie coś specjalnego.
Ja legenda. Nowa.
O, u Kuby legenda za pierwszym spinem.
Nowa.
Okej, dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Legenda.
Legenda. No nie.
<laughs> Nie, dobra. U mnie też nie. Epicki.
Uwaga, co będzie, co będzie, co będzie?
Co będzie, co będzie, co będzie? Legenda. Nie.
Le- nie, no prawie legenda.
<laughs> Kurde. Lubią tak kusić e, graczy z tymi spinami. Aj, prawie super gal, ale okej, spoko.
No. Nic.
Nie będę się podniecał na zapas. Okej. No, znowu epicki oczywiście.
Epicki.
Musi tak być. Przed chwilą właśnie trafił mi się y, poza filmem, jak sobie robiłem opening poza filmem, coś specjalnego, duplikatowe. I właśnie dlatego mam e, tyle tych żetonów, trochę z karnetu, bo kupiłem karnet, co mogliście zobaczyć, okay, na początku filmu, mogliście to zobaczyć, że, e, że sporo tych, jak to się nazywało, że jakby miałem sporo rzeczy, o, prawie coś specjalnego, sporo tych, e, miałem, no i miałem tego skina za karnet, no właśnie, epickie, no i to chyba wszystko.
Mi się skończyło.
Tak, żadnej legendy, okej, dziwne.
Jeszcze mam dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale mam siedemset trzydzieści sześć. O, Kuba ma dziewięćdziesiąt dziewięć. Stać się na dwa czy na trzy, nie wiem, dwa.
Dwa.
Dobra, ja dycha kolejna i spin.
Uwaga.
Uwaga. Myślę, że trafi się legenda może.
A ja myślę, że coś specjalnego.
Z pierwszego spina legenda. Fajna panda.
Coś specjalnego będzie.
Tylko szkoda, że... Szkoda tylko, że duplikat, ale no.
Tak! Coś specjalnego!
Co specjalnego duplikat Kubie się trafił. Kubie się trafił duplikat czegoś specjalnego.
No.
Wow, fajnie. No mi prawie.
Mm, sprawdzę jeszcze, czy się nagrywa film. Tak, nagrywa, okej. <laughs> Okay. Na wszelki wypadek. Mm, dobra, Kuba ma siedemset czterdzieści cztery teraz. A ja... A kurde.
Prawie coś specjalnego.
<laughs> Ale już chciałem mm, się ucieszyć, że trafiłem nowe coś specjalnego.
To jest legenda.
Jest! Legenda! Fajna legenda. doktor Egg.
Hmm. No to jest fajna legenda.
To druga legenda w tych spinach.
Uwaga.
Uwaga! A myślałem, że legenda.
Życz czegoś, życz czegoś specjalnego.
Okej, okej, spoko. Ale już pewnie wyczerpałem szczęście, no i pewnie w tym odcinku może się nie trafić, ale spokojnie. Dużo duplikatów się trafia, więc to nie będzie tak jakby siedemset, znaczy dziewięćset trzydzieści sześć, czy tam ileś było na początku dziewięćset trzydzieści coś, tylko będzie więcej oczywiście, bo <laughs> bo, no bo właśnie dużo duplikatów się trafia, jak widzicie tutaj y, dwie legendy. Mm, okej, pięćset trzydzieści sześć.
No to i trzy, i dziesięć.
Si, czekajcie, nie mogę trafić, okej, trzy, dwa, jeden, spin. Kuba też dziesięć. Mm, uwaga, zobaczmy, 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 co będzie, co będzie, nic.
Nic.
<laughs> Ale spoko, przynajmniej duplikat. I to się liczy.
Chciałem, żeby trafiło się kolejne coś specjalnego.
No, a ja już...
Legenda nie.
Okej. Mm. Next. Okej. Zobaczmy. Święty Mikołaj!
Legenda!
<laughs> Legenda Święty Mikołaj. Mm, okej.
Coś specjalnego!
Uwaga! Jest legenda! Tylko, że szkoda, że duplikatowa, ale no przynajmniej legenda.
No.
Mm. <gasps> U Kuby znowu prawie coś specjalnego. Przestań, Kuba, robić, bo troszeczkę to mnie ten, no wiesz, irytuje. Lekko, ale spoko. <laughs> um, dobra. Kolejna legenda? Tak, właśnie kolejna legenda.
Nie, a ja do... Ja...
O, nowa! Nawet nie wiedziałem, że jej nie mam.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Co jest? Kolejna legenda, prawie panda.
Legenda.
Fajnie, to, to jedna z chyba lepszych legend.
Ja też prawie to samo.
Mm, no cóż, epickie.
A ja... Mm, epickie.
E, okej, uwaga, uwaga, uwaga. Please, please, please. Aj, myślałem, że legenda. Dwa podobne skiny.
No epickie.
O, okej, dobra. Właśnie ten, który jest, y, został trafiony jako czwarty i jako ostatni. Okej. Odbieram. Ile mam? trzysta trzydzieści sześć. O nie, nie stać mnie na dziesięć, ale stać mnie na dziewięć. Uwaga, spin!
Ja dziesięć.
A ja dziewięć.
Uwaga.
No nie wiem, czy coś się może trafi.
Uwaga, co będzie, co będzie, co będzie?
Yy, I nic, na razie prawie legenda. Okej, uwaga, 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 bam, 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 bam. Legenda! Banan, aj, aj, aj. Prawie trafiłem banana. No ale no cóż, szkoda.
No może coś się w kolejnym spinie trafi.
No. Znowu duplikat. Ale, e, okej. Okej, dobra, legenda. O, nowa!
No, epickie.
Ja myślałem, że ją miałem. Okej, okej, fajnie.
Prawda?
O.
Legenda! Nowy robocik.
O, to jest moja wymarzona legenda. Kuba trafił tego robota, którego wam zaraz może, znaczy nie może, tylko na pewno pokażę. Kotek! Którego zaraz pokażę. Mm, ja go nie mam jeszcze niestety, ale no ale no.
Chciałem coś specjalnego, żeby było.
Ja też, <laughs> ale no pewnie już się wyczerpało limit szczęścia u nas obu.
Legenda! Nie.
Um, jak, jakby ja mam cztery leg- coś specjalnego. No i jeden duplikat trafiłem.
Czasem. Ja też mam coś specjalnego.
Kuba też ma cztery.
I jeden duplikat trafiłem.
Uwaga, Kuba, ostatni spin jego. Epicki. Okej. I ile mam? sto czterdzieści jeden. Może jeszcze na kilka minut coś.
Ja mam trzysta cztery.
O, sto czterdzieści. Cztery spiny.
A na, na osiem.
No, a na dziewięć nie?
Nie, jednego mi brakuje.
Aha, dobra. Lecimy z czterema.
Ośmioma. Dwa.
Uwaga. Uwaga, Kuba osiem, ja cztery, no bo mi się troszeczkę...
Uwaga, co będzie, co będzie, co będzie.
O, banan! Let's go, banan! Banan! Tak! Tak!
Uwaga, co będzie? Legenda! Tak, legenda.
Fajnie.
Duplikat.
Dobrze, let's go. Fajnie, że trafiłem um, um, fajną legendę, banana.
Epicki.
Okej, please coś specjalnego, albo chociaż legenda, będę z niej zadowolony.
Legenda, a nie.
Okej, okay. Dzik. O, i to wszystko. Mm, może jeszcze na kilka mnie stać spinów na jednego. Nie, na, no tak, na jednego. Za, zaraz robię spina, tylko poczekam, aż Kubie się wyczerpie.
Uwaga, uwaga. Ha?
<laughs> I przy okazji jeszcze e, polecam wejść na inne filmy na tym kanale. E, wiem, że dawno nie, nie nagrywałem filmów, ale to po prostu przez, e, no, po prostu nie miałem czasu zbyt dużo na nagrywanie, niestety, ale no.
Dobra.
E, dobra, sto sześćdziesiąt dziewięć u Kuby. Uwaga, no dawaj. No, już.
Cztery.
trzy, dwa, jeden, start. Ja jeden, Kuba cztery. I teraz jakby się trafiło coś specjalnego, no to nie wiem, co by się działo.
Legenda, nie.
Nie, epickie, fajnie. Fajnie epicki. Prawie u Kuby się trafiło coś specjalnego.
Prawie.
Ten zielony ninja. I mówiłem o robociku tym, który, którego Kuba trafił.
Jeszcze jeden, ostatni.
Jest to robocik ten. On jest bardzo fajny.
Coś specjalnego prawie.
Goblin Mech. No prawie. Mm, Okej. Teraz przejdźmy do gry.
Jeszcze mam siedemdziesiąt cztery.
E, a, no to nie, to Kuba jeszcze, jeszcze ten, mm, jeszcze, jeszcze ma na, stać go na dwa spiny, okej.
Dwa spiny.
Okej. Okay. Polecam, jakby chcieliście, jakbyście chcieli dodawać mnie do znajomych, to mój nick to jak widzicie JasiekGra e, w lewym górnym narożniku.
Jeszcze jedna uwaga.
Mam dwudziesty poziom, no i takiego skina, co teraz mam, jakbyście chcieli, możecie mnie dodać.
Legenda.
Kuba właśnie trafia duplikatową legendę.
Duplikat. I mogę jeszcze raz zakręcić.
No i jeszcze raz skręci, okej. To Ja już stworzę rundę. Może grę standardową na razie, później Block Dash yy, nie jest standardowy.
Uwaga, uwaga.
Dobra. Mm, zapraszam cię, Kuba. Dobra, Kuba dołącza. Gramy. To jest zwykła rundka. Kuba gra tym dynamitronem, ja gram właśnie tym skinem. Bardzo, bardzo mi się on podoba. To jest chyba jeden z najładniejszych dla mnie skinów specjalnych. Najlepszy jest ten goles, który ma tylko kapelusz dla mnie. A dla ciebie, Kuba?
No, dla mnie chyba um, ładny jest, najładniejszy jest ten, ten z ogniami.
Oj, co się stało? Nie wiem. Mm, a, ten ognisty.
No.
Okej. Dobra. O, nowa mapa Turbo Temple, chyba najnowsza z map.
No to jest najnowsze, tak.
Okej, uwaga, gdzie ja jestem? O, na samym początku. Let's go!
Turbo!
Turbo! Nie jestem na tej mapie jakoś bardzo dobry. No, ej, co jest? Nie zrzucajcie mnie! Bambiki! A, o nie, spadłem. Na tej mapie jeszcze nie jestem jakoś dobry, ale na innych jestem troszeczkę może lepszy. O kurde, hop. I a, co się ze mną dzieje? Hop. O, co jest? Przeteleportowało mnie do przodu. Fajnie. O kurde, coś mnie laguje. Trochę, ale sorry za te lagi, po prostu nie wiem. Trochę internet coś szwankuje, ale nieważne. No nie, o kurde, o kurde.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Trochę laguje, sorry za te lagi. Mm. Hop, hop, hop. O nie, a! Walnąłem się. Pomocy. A! Jedź szybciej. A! O kurde, ha! Skrót. O nie, to jednak nie jest skrót. A! Nitro. Okej, nitro. O kurde, troszeczkę mi ping skacze. Nie wiem, czy się w ogóle dostanę. Na tej mapie nie jestem zbytnio dobry, ale...
Ja jestem bardzo słaby. Jestem ostatni.
Naprawdę jesteś ostatni, Kuba?
Mhm.
Dobra, ja na pewno nie jestem ostatni, bo widzę, że tutaj wyprzedzam kilku graczy. O, jakiś gość mnie uderzył. Fajnie, dziękuję ci, graczu.
Jestem już ostatni. Już nie jestem.
Hop, dobra, idealny przeskok. Znaczy nie wiem, czy taki idealny, pewnie profesjonalni gracze zrobiliby to lepiej. O kurde, co za lagi. Niepotrzebne. Ale dobra. Hop. Ua! Kurde, jedź, jedź. O dobra, przedostało mnie. Let's go. Jadę. Nie, e, chyba nie jest aż tak źle. Ha, wyprzedziłem gościa. Teraz tędy. Hopa. O kurde, co za lagi. A,
Bum, lecimy.
Hop, jadę, Kuba, jak ci idzie, bo...
Mi dobrze.
To dobrze. Mówię, że jesteś ostatni. Czy dalej jesteś?
No, to się już nie.
To dobrze. Bo ja na pewno nie jestem ostatni. Często wyprzedzam przeciwników i chyba je, właśnie dojeżdżam do mety. O kurde, pięć osób, sześć przeszło? E, jedź szybciej. O nie, lagi.
Nie przedostanę się.
O nie, lagi.
Tak, nie przedostanę się.
O nie, lagi.
Nie przedostałem się.
Lagi. A, ja też odpadłem. Um, Okej. Okay. Um, zrobię chwilowe cięcie, jak problemy z internetem zostaną rozwiązane. Okej, dobra. Um, problemy z internetem chyba zostały rozwiązane. A teraz o, gra, teraz gra standardowa. Zagrajmy jeszcze raz grę standardową, bo tamta się jakby nie liczyła trochę. O, mój kolega gra. Jeden. Ten J M M, ale dobra. Może go zaproszę. Albo może nie, nie będę go zapraszał. Bo jeszcze do mnie zadzwoni i będzie trzeba zrobić cięcie. Okej. Okay. Dobra, gra standardowa. Jedziemy. Mm, uwaga, dwadzieścia dwie osoby, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć.
Dobra, chciałem, żeby było coś fajne, jakaś fajna mapa.
Jakaś taka fajna mapa, no. Taka, na której je, jesteśmy dobrzy. Nie ta nowa mapa, może ta nowa jest taka trochę słaba. Nie lubię tak trochę tej nowej mapy. O, Tilefall. Okej, całkiem fajna mapa. Jedziemy. Nie, to są tylko same boty. Aaa, ale mnie wybiło. Co tak powoli ci gracze jadą? Hop, hop! Trzeba zaryzykować czasem. A nie, to to te bambiki. Jakoś tam dziwnie grają. No przecież to oczywiste, że będzie do przodu. Bum, pięść. Jak mo- mogliście zauważyć, mam wszystkie emotki specjalne.
Tak samo jak ja.
O, o kurde, dobra, udało mi się. Banan! Dobra, jestem pierwszy. Gdzie jest Kuba?
Lecę, lecę, lecę.
Zdąż, spokojnie.
Triczek. Bu, bu.
O nie, nie wyszło ci. Szybko wbijaj do mety, bo zaraz ci ktoś wyprzedzi.
Bu.
Czemu mnie podciąłeś? <laughs> Dobra. Okej, fajnie. Może nie jestem w, to, w, w Stumble Guys najlepszy, ale no na tej mapie jestem nie najgorszy. No, w sumie to jest w tej mapie tylko i wyłącznie kwestia szczęścia.
Ja też. A ja chyba jestem najlepszy na mapie. Jakiej ty jesteś najlepszy?
Ja jestem dobry na... nawet nie wiem. Zobaczę.
Ja chyba najlepszy.
Na Jungle Roll jestem całkiem niezły.
Ja też.
Pięć Jungle Zone. O, na tym jestem taki sobie.
Ja mogę skakać po głowach i przeskoczyć przez te wiatraczki.
A to jest druga runda, więc tu jest mniej osób. Hop.
A jak jest bardzo dużo, to wtedy łatwo jest tak zrobić.
No, te, teraz jest o wiele łatwiej. O ty. Kuba, czemu mnie podciąłeś? O nie, chciałem zrobić trika z podcięciem. Hop, hop. Hop. Hop, boczkiem, boczkiem.
Nie, coś jest...
Hop, hop. Si.
No co? Nie przejdę.
Jak nie przejdzie? O kurde. Dobra, przejdę na sto procent. Znaczy nie wiem, no chyba, że po pojawi się ponownie problemy z internetem. Hop. O kurde. <laughs> Dawno nie robiłem tego triku, ale dobra, zrobiłem.
A się stoję, Janek. No dobra już.
Udało się. Dawno tego triku nie robiłem.
O, ja zrobiłem trika.
Dobra, gdzie jest Kuba?
Jestem tuż przy tobie.
Naprawdę? Okej, to będę oglądał Violandę jeden.
Jesteśmy już na mecie.
Przejdziesz? Nie, nie przejdzie.
Gdzie Wiolanda jeden?
Buuu, ale oberwała.
A, Wiolanda jeden, tak. Nie przejdzie chyba.
Nie, może? Nie, nie przejdzie. Papa Violando jeden. Odpadasz właśnie z gry.
No dobra, no to te, uwaga, jaka teraz będzie mapa na finał?
Papa.
Jak myślisz, jaka będzie?
Block Dash!
A ja myślę, że będzie...
Poćwiczę sobie trika, znaczy save'a na Block Dashu.
Ja też. Ja też. No nie.
No nie, Rush Hour. Fajna mapa. Całkiem nowa.
Pospychamy się, bo przebijemy.
Nie, nie, nie spychamy się, idziemy na rekord. Dawaj, Kuba. Ale spychamy tylko te boty, bo one utrudniają.
No.
Aha, gdzie one są? Hop. Hop.
Chodźcie tu, bociki.
Hop, hop. Hop, hop. Okej, tu będę stał sobie. Hmm, może tu. Hopa! Siup, siup.
Nie są, ale oni wszyscy były słabi.
Nie, tylko jeden dobry.
No.
Um, Okej. Dobra. Kuba, czemu nie, nie, nie ruszasz? Zacznij się ruszać. Czyżby były problemy z internetem?
Nie. Już mi się tuliło.
Okej. Jest na... Nie, ten gościu jeszcze jest tam. Ej, ten gościu jest całkiem niezły. O kurde, co ja zrobiłem? A! Ja spadłem, no cóż. Nie pykło. Zobaczmy, jak Kubie idzie.
Jeszcze jeden gość jest. Ten prost.
Dawaj, pobiegnij do niego i go zepchnij.
Nie.
A dobra, w sumie nie opłacało się. Dobra, koniec rundy. Ja nie wychodzę. Fajna emotka.
To się koronki tu?
No. To, to jest, to jest gra standardowa.
A. No, no tak. Teraz sobie wybierzemy jakąś fajną.
Gratulacje, Kuba. Yy, na razie bez wybierania. Albo dobra, z wybieraniem. Wybieramy na pierwszą rundę. Yy, grupa, gra niestandardowa.
Dobra.
Trzy, trzy wszystkie i blok dash, blok dash, blok dash.
Dwie osoby.
Czekaj, to muszę wyczyścić wszystkie? A, i trzeba zaakceptować, no tak. Zaakceptuj. Teraz.
I dwie osoby.
Mm, dwie osoby?
Dwie osoby.
Albo nie, to w trzy osoby. Hop, nie wypełniamy. Z tumblerami S I. Zapraszam.
Uwaga. Jestem.
A, zapraszam wszystkich, którzy są offline. Dobra. W celu osiągnięcia zostanie dodany jeden tumbler Rosji, okej. Jeden bot zostanie dodany do naszej gry. Dobra, ja ćwiczę save'a, może mi się uda. Ale dobra, po tej rundzie gramy normalną.
Dobra. Może zagramy w jajeczną z jaj.
Ale jaja? Ale nie, ale jaja nie można y, w, y, kilka osób razem grać. Bo teraz jest event taki, ale jaja się nazywa. My mamy go z Kubą już całego zrobionego, mamy dwa skiny z tego.
No i blogę.
No i blok też. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie ja.
Dobra.
Okej. Hop, hop.
Ciekawe, jakiemu, jakiemu botowi się pójdzie.
Hop, hop.
Poćwicz sobie tego triczka z bananem.
Ja potrafię, ja, ja w sumie też poćwiczę tylko z bananem.
Ale nie zabieraj mi.
Puu! O, nie wyszedł.
Ty nie umiesz.
Umiem, patrz.
Patrz, tak.
Patrz na to, Kuba, patrz na to.
Bum!
Kuba, lepiej patrz na to.
To to wyszło.
Hop, hop. Wyszło mi! A tylko się spaliłem w laserach, okej.
Bot jest lepszy od nas.
Puu! Hurra! Znaczy w sumie nie hurra, że Kuba odpadł, ale no cóż, życie. Podpasz!
Ale wiadomo, że ty wygrasz.
Hmm. Ciekawe, kto to może wygrać. Ja czy ten gość? No oczywiście, że ten gościu. Nie, żartuję, nie odpadnę. Na hydrant! Na hydrant! Na hydrant! Hop.
Zrób sobie takie, taką ochronę bananową i żebyś mógł tylko, żebyś musiał.
Bananochrona!
No i teraz...
Bananochrona. Bananochrona. Hop. Mam bananochronę. O, o nie, jakiś gościu mi zniszczył moją ban...
Ale to musisz, to musisz tak idealnie tak wrzucić, żeby było...
Aha, wygrałem.
No, to jest stres.
No dobra, ale teraz normalną rundkę. Minka! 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 O kurde, ale długo już ten odcinek trwa. To chyba byłoby na tyle z tego odcinka. O, reklama. Pamiętajcie o subskrypcji na kanale, jeśli jeszcze nie macie, yy, z dzwoneczkiem oczywiście. Like, znaczy ten, kciuka w górę i to byłoby na tyle z tego odcinka. Pa!
Pa!
Pa!